Siemanko, kolejny dzień, kolejny filmik. Co dziś sobie otwieramy? Dziś sobie otwieramy blaster boxy z FIFA 365 2020-2021. Mamy dwie sztuki do otwarcia dzisiaj. Zaraz powiem, co się w takim blaster boxie znajduje. Tylko je rozfoliujemy. Ok, drugi. Rozfoliowane. I już wam mówię, co tu się znajduje w takim blaster boxie. Mamy 8 saszetek, 48 kart plus 5 kart z limitowanej edycji. Nożyczki na bok, żeby nam tu kadru nie psuły i otwieramy pierwszego. Zaraz zobaczymy, co tu będzie w pierwszym. Ok. Pusty. Wkładamy sobie go na bok. I wyciągamy saszetki z drugiego. Ok. I mamy drugiego. I też idzie. Tu na boczek położymy z drugiej strony. Dobra, moi drodzy. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem saszetek. I saszetka z limitkami. Odłożymy na bok. I tu będzie to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I też limitki. Już widzimy limitki, będą takie same. Sprawdzamy, co tu mamy na tych limitkach. I jest Joshua Kimmich. Jest Alphonso Davies. Gabriel Jesus. Greenwood z Manchester United. I Arthur z Juventusu. Dobra, może sobie przełożymy tutaj. Ok. I co? Zrobimy pojedynek. Bayern Monachium. Tutaj mamy dwie. Manchester City, Manchester United i Juventus Turyn. Mamy sporo saszetek, a więc co? Otwieramy. Dobra, jedziemy z tym. A tu mamy jeszcze jedno zawiniątko. Zapomniałem, sprawdzimy dla pewności, jakie tu limitki.
Ok. Jest Kimmich, Davis, Gabriel Jesus, Greenwood i Arthur. Ok. Mamy po dwie te same limitki. I co? Szukamy Bayern, City, United i Juventus. Zaczynamy. Jedziemy z pierwszą saszetką. I co tu mamy? Oczywiście szukamy jeszcze Rarek, Greenback, Ajax, Ramiro. I jest pierwszy punkt dla Manchester United. Marcus Rashford, Griezmann z Barcelony. I jest drugi punkt dla Manchester United. Mamy logo. Pięknie. I mamy goldzika. Druga saszetka. W drugiej saszetce Nastasic, Valdes. I jest Muller z Bayernu Monachium. Proszę, odkładamy. Messi, Barella i Saul z Atletico. Jedziemy dalej z saszetkami. Co tu mamy? Jest Greenwood, Manchester United, Bayern Monachium, Pavard, Escoboza i jest Silva, Manchester City. Proszę. Power Trio. I tu mamy zawodnik Barcelony, Ter Stegen. Ja sobie te saszetki tu złożę. O, tak będzie wygodniej. I jedziemy. Kolejna saszetka. Co tym razem? Marsylia, Inter, Lazio, Akarebi, Liverpool, Wijnaldum, Borussia, Sancho i Paris Saint-Germain, Kimpembe na fansiku. Fernandez, Boca, Di Maria, Paris Saint-Germain, Brozovic, Inter, Zambrano, Boca, Schalke, Oczipka i mamy Manuel Neuer, Bayern Monachium i mamy remis między Bayernem a Manchesterem United. Następna saszetka.
Muszę trochę przyspieszyć. Ok, Real, Lazio. Co tu jeszcze jest? Paris Saint-Germain, Fenger, Marsylia i Barcelona, Ter Stegen. Jedziemy dalej z tymi saszetkami. Witsel, Dagba, Herrera, Ederson z Manchesteru City. Patrzcie, bym przegapił. Jest drugi punkcik dla Manchesteru City. Atletico, Lazio i mamy Topmastera Mats Hummels. Szkoda, że akurat on, bo on mi często wpada. No ale cieszymy się z niego też. Tutaj sobie go odłożę. Chyba najczęściej wpadająca rarka u mnie. Hazard. I jest Paulo Dybala. W końcu jakiś punkcik dla Juventusu Turyn. Haaland, Kucku, Lazio i z Borussii Witsel. Idziemy dalej z saszetkami. Trochę nam jeszcze ich zostało. I już widzimy, że będzie punkcik dla Bayernu Monachium. Ok. Lopez, Henderson, Van Dijk na karcie Elite, Goldzik. I jest, tak jak mówiłem, punkcik dla Bayernu Monachium i tym samym Bayern wysuwa się na prowadzenie. I Eriksen z Interu Mediolan. Muszę przyspieszyć, bo to już 8 minut, a jeszcze sporo czasu, sporo saszetek. Lukaku, Sane, Akarebi, Zule, Bayern Monachium, kolejna karta. Liverpool i Goldzik. No, czyżby Bayern się wysunął na prowadzenie i nie oddał tego zwycięstwa? Co tu dalej? Gomez. I spójrzcie, kolejna karta. Pavard z Bayernu Monachium. Casemiro, Veltman, Blind i International Star Witsel. Zostaje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek. Jedziemy dalej. Co tu mamy? Valdes. I jest punkcik dla Juventusu. Demiral.
Wijnaldum, Sancho i kolejny punkcik Manchester City, logo. I mamy Jan Oblak, Top Master. Jest drugi Top Master. Benzema, Alberto, Salah z Liverpoolu, Lenglet, Barcelona, Sensi i z Liverpoolu Club and Country, Alexander Arnold i Henderson. Zostały 3 saszetki do końca. Otwieramy. Witsel, Dagba, Cassio, Pereira z Manchester United. Jest czwarty punkt. Club and Country z Boca i Inter Mediolan Brozovic. Dwie saszetki do końca. Czy Bayern Monachium utrzyma zwycięstwo, czy może Manchester United tu dogoni? Bo Juventus i City to już raczej nie mają szans. Timo Immobile, Sarabia, Goldzik, Hazard i Alaba. Jednak Bayern dalej buduje swoją przewagę i została ostatnia saszetka. A w ostatniej saszetce co mamy? Eriksen, Nastasic, Harit, Dest, Fans Favorite, Boateng. No i mamy tu już zwycięzcę. I jest International Star Milinkovic-Savic z Lazio. Ok, jak widzicie, zwycięzcą jest Bayern Monachium, drugi Manchester United z czterema kartami, Manchester City i na końcu Juventus. Cieszą dwa top mastery, Mats Hummels i Jan Oblak. A więc co, to było na tyle. Jeśli się podobało, łapka w górę, komentarzyk, subskrypcja. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku.